Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni z dynią wita. Słuchajcie, mamy sezon na dynię. Ja wiem, że w kuchni najczęściej używa się tą Hokkaido, ale ja dostałam taką i postanowiłam z niej zrobić pożytek, no bo przecież. No raz, żeby wykorzystać jako dekorację, jesienna dekoracja, do tego jakieś tam wrzosy postawić sobie jest super. No i takie wieczory chłodne już, więc świeczuszki, herbatka dobra. E, trzeba sobie stworzyć nastrój, bo wiem, że październik, listopad to takie są przytłaczające miesiące, ale my się nie dajemy. No i teraz tak, wykorzystujemy miąższ z dyni. E, no tak jak, nie wiem, czy już mówiłam, czy nie, bo już sama nie wiem. E, najczęściej w kuchni tą Hokkaido używamy, ale ja użyję tą. Słuchajcie, wydrążona, farsz przygotowany, no i lecimy. No i teraz tak, z dyni najczęściej szykujemy zupę, tak? Zupę dyniową. E, ale ja tu chcę Wam pokazać e, placki dyniowe z parmezanem. Takie coś ala placki ziemniaczane, ale tu są e, placki dyniowe i będą takie ostre, bo słuchajcie, fajne są dodatki, fajne składniki, lecimy z tym. E, czas, stopień trudności łatwy, czas przygotowania dziesięć minut, całkowity czterdzieści pięć. E, i tu mamy cztery porcje. Słuchajcie, no wiadomo, trzeba je później usmażyć, tak? Także rozpoczynamy gotowanie. Od czego zaczynamy? Od tego, że e, musimy rozdrobnić ser parmezan. Jak już Wam wcześniej mówiłam, tu mamy pięćdziesiąt gramów e, sera. Ja zawsze sobie e, puszczam te noże dziesięć sekund, obroty dziesięć. Łatwiej mi jest e, zmiksować ten ser, bo nieraz jak wrzucę większe kawałki, to po prostu zatrzymuje się. No to co? dziesięć sekund, obroty dziesięć, e, miksuję ser i zaraz do Was wracam. No i zapewne słyszycie, ser już mam rozdrobniony, więc go przekładam, e, odstawiam z powrotem do miseczki. On nam się przyda. E, ja go tu mam więcej, ale, ale też się przyda. Na pewno się przyda. W, w placuszkach będzie się fajnie ciągnął. Parmezan w ogóle. Wiecie, jak u mnie jest. Ja tu zazwyczaj mam też inny ser, nie koniecznie parmezan. I teraz tak, jeden ząbek czosnku. Ja wrzucam dwa, bo będzie naprawdę pikantnie. Gdzie są moje nożyczki? Do tego między pięć a dziesięć gramów pietruszki zielonej natki. Eee, no, witaminki, witaminki, słuchajcie, już dużo osób kicha, prycha, więc ratujemy się witaminami. Eee, widzicie, już psy się domagają, bo już e, marchewka się pojawiła, więc marchewkowe pieski mam. Dobra, teraz korzeń imbiru. Obieramy korzeń imbiru. Przepięknie pachnie, nie każdy go lubi. E, I tu mamy aż dwadzieścia gramów tego korzenia, więc na pewno będzie wyczuwalny.
Więc jeśli go nie lubicie, dajcie po prostu połowę, a on ma naprawdę fajne właściwości. Do tego pięć gramów czerwonej papryki, chili też na ostro. Słuchajcie, wszystko jest ostre. Mm, pachnie imbirem. Zakładamy miarkę z pokrywą. Tu mi się miksuje, a ja idę opanować swoje psy, żeby wam nie przeszkadzały. Co prawda mam na to cztery sekundy, obroty osiem. Zaraz do was wracam. Mam nadzieję, że sytuacja z psami opanowana, a w międzyczasie się opanowała sytuacja z imbirem. Zobaczcie, jak to ładnie kolorowo już zaczyna wyglądać. E, bo mamy czerwone, zielone, żółte, ale zapach jest. Ten imbir przeważa wszystko, ale będzie, na pewno będzie smacznie. Także lecimy dalej, lecimy, kochani. Musimy się ratować witaminami, zgarniamy to kopystką, właśnie to zrobiłam. No i tu mamy dynię, dajemy pięćset gramów dyni. No tak jak wam mówiłam, Hokkaido e, obranej bez nasionek. Ja tu mam tą zwykłą dynię, ale też ją wykorzystam, bo szkoda e, zostawić takie cuda, tak? pięćset gramów, u mnie na pewno będzie więcej, ale tak jak jest więcej czosnku, tak będzie też więcej dyni. Dobra, ja sobie to wrzucę i zaraz do was wrócę, bo przecież jeszcze muszę umyć rękę. No i dobra, dynia wrzucona, mam ponad sześćset gramów, ale to nie szkodzi. Do tego dajemy mąkę. Słuchajcie, to są niby takie placki ziemniaczane, ale tu składniki są trochę inne, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. pięćdziesiąt gramów mąki e, pszennej. Bo tu tak myślę o plackach ziemniaczanych i tak się zastanawiam, czy powiedziałam mąki ziemniaczanej czy mąki pszennej. Dobra, mąka pszenna, pamiętajcie, pięćdziesiąt gramów mąki pszennej. Do tego sto gramów właśnie marchewki pokrojonej na kawałki. I to jest właśnie ten moment, kiedy mój pies już dostał marchewkę, żeby się zaspokoić, bo uwielbiają. Dobra, trzy jaja, jedną płaską łyżeczkę soli, słuchajcie. Naprawdę, tu już mamy e, niewiele kroków, ale ważna sprawa. Dodajemy curry. Jedną płaską łyżeczkę curry. I tutaj może pojawić się przebarwienie na pokrywie. Ja wiem, że dla nowych posiadaczy to jest przerażające, bo nagle pokrywa się odbarwia i nie wiecie, co z tym zrobić. Słuchajcie, albo wystawiamy na słoneczko, chociaż może być z tym trudno, ee, bo to taka pora roku, że słońce jest, albo go nie ma. A jak nie, to nie martwcie się, to naprawdę zejdzie. Z czasem to wszystko zejdzie. No i co? I dosypujemy do tego nasz parmezan. I wszystko sobie miksujemy. Na ile? Już Wam mówię. dwadzieścia sekund, obroty pięć. Zaczynamy od pięciu, zwiększamy do siedmiu. Dynia jest tutaj ta dosyć twarda, e, więc ja muszę to zmiksować na taką e, papkę. No i co? I będziemy za chwilę już smażyć. Także zaczynamy od pięciu, zwiększamy do siedmiu. Przez dwadzieścia sekund.
No i zrobione. Tak naprawdę mamy już zrobione nasze ciasto na placki. Teraz wystarczy usmażyć, ale pokażę Wam ten kolor. No bo przecież to jest niesamowite. Dyniowy kolor, zobaczcie, do tego e, kawałki właśnie tutaj widać, jak się dobrze przyjrzycie, papryki, e, pietruszki i ten zapach, imbirowy zapach. Słuchajcie, ja w międzyczasie już rozgrzewam sobie na patelni trochę oleju i będziemy to smażyć. Smażymy, kładąc, e, tworząc placki około średnica pięć centymetrów, grubość jeden, dwie trzy minuty z każdej strony. No i tak naprawdę będziemy, jeszcze tylko je odsączymy, żeby nie były za tłuste i będziemy je jeść, ale to wszystko po kolei. No i na rozgrzaną patelnię, słuchajcie, rzucamy nasze placki. Posłuchajcie tego. No i smażymy je z obu stron. Za chwilę przewracamy i jemy. Kochani, placki nasmażyłam, ale muszę Wam powiedzieć tak. Zobaczcie, tak wygląda talerz po tym curry. E, I co? Ja dodałam jeszcze trochę mąki, bo moje się, zapewne widzieliście, jak wrzucałam je, rozpłynęły się. E, no i takie były nie do końca, więc dodałam jeszcze trochę mąki, tak z dwadzieścia pięć gramów mąki, wymieszałam to e, i usmażyły się. Tak wyglądają gotowe placki. Przepiękny kolor, przepiękny zapach. E, do tego możecie oczywiście zrobić e, jogurt grecki albo sos czosnkowy. No mówię, tutaj e, możecie dip jogurtowy zrobić, coś, w czym zamaczacie sobie te placuszki, chociaż one są naprawdę mega wilgotne, mega fajne. I w ogóle e, moja rodzinka jak weszła do domu powiedziała, co, smażysz kurczaka? Bo ten zapach tego curry z tym imbirem to jest cudowna mieszanka właśnie też do kurczaka. Także powiem Wam, że naprawdę placki są super. E, no i co, no są chrupiące, przepyszne, delikatne, ale zarazem pikantne, tak? Bo czuć ten imbir. Czuć naprawdę mocno imbir i to curry. Ale no naprawdę możecie zaskoczyć swoich znajomych i rodzinę, bo smak jest przepyszny. No to co, kochani, korzystajcie z sezonu na dynię. Piszcie, co tam jeszcze dyniowego robicie. E, może mi się coś uda jeszcze. Także lecę sobie dalej. Buziaki, trzymajcie się. Pa, pa!